Look, Gina, I know you're upset, but to run around talking about revenge, that's foolishness.
Wiem, że jesteś zdenerwowana, ale mówić wciąż o zemście to głupota.
Tak sądzisz?
I can leave if I'm interrupting anything.
Może wyjdę, jeżeli przeszkadzam.
Ależ skąd?
Oh, no, don't be silly.
Nie wygłupiaj się.
Uh...
Sure I'm not interrupting anything?
Jesteście pewni, że w niczym nie przeszkadzam?
Mason!
Hello, Augusta.
Witaj.
Here. Well, we don't see much of you these days.
Kogóż to widzimy?
I've even forgotten the secret handshake.
Ostatnio nieczęsto się spotykamy.
Well, you're still as witty as ever.
Zdążyłam zapomnieć twój dyskretny uścisk dłoni.
I see Lionel is at home.
Dowcipny jak zawsze. Widzę, że i Lionel jest w domu.
Lunch.
I naprawdę nie wiedziałam, do kogo mogłabym się zwrócić.
No, no, that was okay. It was, uh, I was glad to see you again.
Nie ma sprawy. Poza tym miło było znów cię widzieć.
You don't have to leave on my account, Santana.
Nie musisz wychodzić z mojego powodu.
I, I would like to use the phone uh, business if you don't mind.
Ja tylko chciałam skorzystać z telefonu. Interesy, jeżeli nie macie nic przeciwko temu.
Oh, no. Uh, help yourself. I'm always glad to help a friend in petty business.
Proszę bardzo, lubię pomagać przyjaciołom w interesach.
Thank you.
Oh, I don't know what I did, but you're welcome.
Wprawdzie nie wiem, co takiego zrobiłem, ale cała przyjemność po mojej stronie.
You know, you always seem to be there when I need you.
Jesteś zawsze, kiedy cię potrzebuję. Uważam, że to wyjątkowa postawa.
No.
Mamy poważny problem z Brickiem.
Yeah, I'm not happy about that either.
Done nothing but worry all morning,
Mnie też się to nie podoba.
Przez cały ranek tylko tym się zamartwiam.
but I'll tell you one thing. I'm not going to let our children lose their birthright.
Nie pozwolę, żeby nasze dzieci na tym straciły.
I'm going to find out why Minx is so determined to throw all sorts of financial plums at Brick.
Zamierzam dowiedzieć się, dlaczego Minx z taką determinacją rzuca Brickowi do stóp kokosy.
Why don't you try asking her?
Spróbuję o to zapytać.
Oh, no, that would never do.
To by nic nie dało.
She doesn't tell us the truth.
Ona nie powie prawdy.
The only way I'm going to find out is to, um, search her room.
Jedyny sposób to przeszukać jej pokój. A to co?
A mass card made out Sophia Wayne, March nineteen sixty-one.
Karta spowiedzi wypisana dla Zofii Wayne przez Michaela Leonarda Phillipsa dnia szóstego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku.
Michael Leonard Phelps.
Co to może znaczyć? O wszystko chciałabym i o tym z tobą porozmawiać.
I could talk to you about that later. You, you want me to deal with your agent?
Chcesz, żebym to załatwiła z twoim agentem?
I will. It's no problem.
It's a little bit funny.
To zabawne.
I'm sorry. Um, I lost my phone.
Przepraszam, upuściłam słuchawkę.
What did you say?
Co mówiłeś?
Sorry. Um, no, um, I will uh, meet you, say, in an hour or so at the Orient Express.
Nie, umówmy się za godzinę w Orient Expressie.
Yeah, that's
Tak, to brzmi cudownie.
Na razie, Randy.
Morning.